Pochwała ogródków warzywnych. Powiem bez ogródek. Ważny, och, ważny jest każdy ogródek. Dobrze o tym wiem, bo wszystkie warzywa z ogródka jem. Spytałam dwie przyjaciółki, skąd pyszne pomidory, wyśmienite kalafiory, apetyczne ogórki? Odpowiedziały chórem. Ze sklepowej półki. Bzdura, bzdura, istna bzdura. Wiedzy dziura, wielka dziura. Na grzędach nie do wiary dzieją się czary. Nie pomogą okulary, bo wszystko dzieje się pod ziemią, gdzie nasionka sobie drzemią. W nich jest zaklęta siła niepojęta. Wiosną, gdy nadchodzi czas, nad ziemią wyrasta zieleni las. Śpiące ziarenka najpierw ożywają, z głębi się wydobywają, nabierają siły. Ach, widok miły. Roślina nic nie może, gdy ją nie wspomoże czarodziei spółka z jednego podwórka. Woda, słonko, pszczół rój. Zespół pracuje w trudzie, by jarzyny trafiły na stół. Natury mądrość i rozwaga nam ludziom pomaga. To głoszę dookoła, przeciwnikom stawię czoła. Stąd się zdrowe hasło bierze: warzywa na talerze.